Nyger, kurwa.
No i dobrze. Będzie dymat.
O, Russian man, Russian cheater, kurwa. Jak ktoś wziął Aiden u nas? A, ma. Czekaj. Piszę, jakie mam karty, czy jakie, czy jest takie, czy nie?
Tak.
Kurwa, nie ma.
Jak klikniesz F1.
No ja to zmieniłem, kurwa, chyba usunąłem. Luka mamy na plecach. Ten A ten...
Czy ja ich z góry chwycę? Nie.
Czy on, kurwa, sobie aimbota włącza, że tak stał, kurwa, tam? Przed chwilą jeszcze się strzelił, nie? Uje. O, może zadałem 500, ale wątpię. Ten debil się ładował, kurwa. Nyger gdzieś jest. Albo Finn. No, aha, spierdalaj, lakerze. Zabiję go, zabiję go, zabiję go, zabiję go. Ty, po lewej jest.
O.
A nie, to Luke.
Łukasz.
Ale gdzieś był Nyger, kurwa, bo było to gówno. Nie? To nie wiem gdzie. A, ten z tym...
No.
Mhm.
O. No i go.
<laughs> O, uważaj, żaba.
Wyjdę.
Anakin, Anakin.
Gdzie? Aha.
Tu, pode mną. A dobra, on... O!
O, kto to mnie strzela niby?
Ej, nie!
Aha, Finek, tu jest Finek, lagi.
Kurwa, tu jest w środku. Kurwa, jeszcze ten aimbot odpalony, pierdolony.
No sound, game bro, can play this way.
No, spierdalaj, kurwa, lakerze pierdolony, gdzie on, kurwa, jest? Tam, dobra. Łap, kurwa, rakiety, śmieciu jebany. Kurwa, ma jakąś redukcję pierdoloną jeszcze złączoną. Ten go snajpą napierdala. Ten wszystkich napierdala. No kurwa, ją bije, ja pierdolę, kurwa. No ty, kurwa, cheaterze jebany. Kurwa, mam 200 HP, zajebałem go. Ale ja pierdolę po prostu. Co ten typ No spierdalaj, kurwa, cheaterze jebany. Ja pierdolę, kurwa. Kurwa, muszę go jej zajebać, bo mnie wkurwa już śmieć. Frajerze pierdolony. Łap, kurwa, rakiety. No aha, na pewno, kurwa.
Mam jaki?
Spierdalaj. Kurwa, jest jakimś jebanym cheaterem, ja pierdolę, kurwa.
Finek?
Ta. Że mi tyle HP już wyjebał, że nie mogę, kurwa, po prostu.
Idę już.
Mnie wkurwa, oczywiście jedna pizda się musi znaleźć, który ci spierdoli cały mecz.
A gdzie on jest?
Spierdalaj. W środku był, pod spodem. Teraz masz luka pod spodem. Tu wyskoczy. A on chciał tu wskoczyć od tyłu, no, kurwa, tak. I tu nikogo nie ma przy nas.
Ten Finek jest, kurwa.
Nie wiem, kurwa, gdzie zniknął frajer jebany. Już był, kurwa, wszystkim. Chyba że cheata se reguluje tak jak tamten Iden, kurwa. Anakin jest. Skoczył do góry. Nie, nie skoczył. Dobra. Luke jest pod spodem. No! Kurwa, spierdalaj, cioto. No, mam 0 HP, nie? Także no. Zaraz będę miał rakiety. Masz duszenie?
Nie, jeszcze chwilę. A dobra, on się ładuje.
Kurwa mać. Ja pierdolę, kurwa, jeszcze mnie jakie odległości wyjebał.
Uważaj, zajebałem jednego. Kurwa, spierdalać szmaty.
Widzę. Mam.
Duś.
Nie mam kogo na razie.
Czekaj. Ja nie mam jeszcze rakiet. Nie mam jetpacka też.
Żaba się dusi.
Dobra, jeden zajebałem, jeszcze drugi. No kurwa, co mi jebo pusza niby, ja pierdolę.
Łukasz pewnie.
Chyba żaba, kurwa. No, ty kolejny frajer.
Kurna.
No kurwa, trzy pusza na ryj jebane dostałem.
No bi.
Ja pierdolę, już nie mam jetpacka. Żyjesz?
A.
Ja nic nie mam.
Jeszcze chwilowo żyje. Tu jestem obok ciebie.
Widzę.
On ja w ogóle sami. Dobra, git.
Zajebiście, dobra. Kurwa, jak ciężko idzie teraz to powiem. A, obewun, obewun.
Aj kurna. Widzę, jest biega.
Masz tam jeszcze jednego? Masz, wyjebał wszystkich.
Widzę go. Aj pierdolę, idę na górę.
<laughs> No i najlepiej czekać tutaj na duszenie, nie? Jak te milion doskakiwać.
No.
Ktoś idzie?
Idę, Anakin.
Dobra, to niech go napierdala tam.
Oberwan.
Patrz, patrz na wejście, kurwa.
Mhm.
Ja patrzę, żeby mnie nie wyciągnął frajer. Aż mnie kusi tą żabę już dobić, wiesz?
Obi-Wan.
Widzę, walduszenie jak masz? Jak będzie wskakiwał.
Mhm. Ten wiem.
Czy on wziął kurwa strzelca? Nie.
Mindtricka dał.
A nie podświetliło mi go, co jest kurwa?
Wal.
Kurwa, fajnie.
Zjebałeś mi to trochę.
Wiem.
Znaczy, ty i ja, bo ja walnąłem kurna w pizdu tą wiesz.
Był na ziemi, kurwa. Znaczy w powietrzu był, no.
Ale tak, nieważne. W ogóle nas jest trzech. Mhm.
A, no to.
I ten typ jest pierwszy w ogóle.
Bikontu.
A bo on gra na pałę, no to nie jest gra na pałę.
Uważaj. Jest, dobra. Go góra.
Na pałę będzie grał. Na pałę, tylko i na pałę.
Go góra, bo zdechniemy. Kurwa, Anakin.
Widzę.
I Obewun. No, aha, na pewno, kurwa. Pierdolony lakerze, kurwa jebany.
Tutaj.
Pierdolona cioto. Dawaj go. Wypierdalaj. Rozjebałem go miotaczem.
O. <laughs> No i dobra.
Luke.
No. Spierdalaj tym cioteckim lukiem śmiesznym.
Wypierdalaj. No. Zdech, zdech, dobra.
A. Anakin.
Anakin, no.
No, będzie pul.
Plecy mamy jakieś. Obewun.
A, jednak nie. Idzie.
Patrz wejście, patrz wejście. Najlepiej jakbyś na ziemi dusił albo coś. Albo jak już tu wskoczą. Żeby niedaleko od wiesz, od ziemi.
Wiem, ale to nie jest.
Debil, kurwa.
Aha, fajne dużenie.
Dobra, żaby rozjebałem.
Kurna.
Mogę im tak staminę zawsze zbijać, nie?
Wow!
O kurwa.
<laughs>
Ja pierdolę.
Sekundę zdech. No dobra, chyba to... A, już.
Anakin po prawej. Ty mu na pałę idzie.
Niech se idzie.
O kurwa, no akurat włączyłem rakiety.
Oj.
Uważaj. Ej, łatwo idzie, nawet we trzech, kurwa. Są idiotami. O!
Tamten jeden jest.
O, aha!
Aha, bo...
Fajnie, kurwa, po prostu. No!
No, czekaj. No chyba zdechnę.
Drugi frajer. Broń się, broń się.
Bronię.
Debile, kurwa, tylko na pałę. Nie, nie atakuj, nie atakuj, nie atakuj. Dobra, but.
Oj, dzięki.
Jeszcze BW.
Anakin. Za nami.
Dwa. Do środka.
No.
Bikonty. Szkoda, że tego... O kurwa mać. Szkoda, wiesz, że Boba nie ma takiego stania w powietrzu, nie?
No.
To było kurwa fajne, tego mi w nim brakuje. A, znów ten z tym puszem kurwa frajerskim. Uważaj, za tobą.
Wiem.
Ale debile, kurwa. Ja pierdolę. <laughs> Już nie mam kurwa tego. O, dobra, do góry. No, spierdalaj, cioto, jebana, kurwa. Pierdolona.
Oj, będzie zgon? Nie. Albo jednak tak.
Nie. Blokuj się, blokuj się. Są idiotami, blokuj się. No, spierdalaj, kurwa, cioto.
Yeah.
Ez. Ty no we trzech to kurwa ugraliśmy praktycznie, nie? Ja pierdolę.
No. Za debile.
<laughs> Ale ja pierdolę. A fajnie się kurwa gra tym bobą. Kurwa, tego stania w powietrzu tak brakuje, ja pierdolę, nie?
No.
Kurwa, normalnie mógł wszystko trafić, jak nie mieli strzelców, kurwa, teraz. Żadnych. Easy game. Ten tylko kurwa na pałę.
I oczywiście musi.